Wraz z początkiem roku w Samodzielnym Publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Sokółce rozpoczęła działalność poradnia alergologiczna.
Po wielu miesiącach starań udało nam się otworzyć poradnię alergologiczną. To ważne rozszerzenie oferty medycznej odpowiadające na rosnące potrzeby pacjentów zmagającymi się z chorobami alergicznymi. Poradnia zajmuje się zarówno diagnostyką oraz leczeniem alergii, która coraz częściej wpływa na jakość życia zarówno dzieci, jak i dorosłych.
Znaczenie nowej poradni podkreśla również starosta sokólski Piotr Rećko, zaznaczając, że jej utworzenie było wspólnym celem zarówno szpitala, jak i powiatu sokólskiego.
To jest kolejny etap modernizacji naszego szpitala. I to taki autentyczny poprzez podniesienie jakości, rozszerzenie ilości świadczeń medycznych. Ta poradnia alergologiczna była naszym celem. Cały czas zabiegaliśmy do NFZ-u, łącznie wspólnie z panią dyrektor Aniśkiewicz, o to, żeby właśnie móc otworzyć tą poradnię. Przez dłuższy czas NFZ nam odmawiał tego. W tej chwili udało nam się to dopiąć i to jest olbrzymi sukces. Nasi mieszkańcy będą mogli korzystać z alergologa.
To kolejny, istotny krok w procesie modernizacji placówki, którego celem jest podnoszenie jakości świadczonych usług oraz systematyczne poszerzanie oferty medycznej.
Poradnia będzie czynna 3 razy w tygodniu, we wtorki, środy i piątki, w godzinach popołudniowych. Zapraszamy zarówno dzieci, młodzież, jak i dorosłych.
Uruchomienie poradni alergologicznej w Sokółce to realna poprawa dostępności specjalistycznej opieki zdrowotnej i kolejny dowód na to, że lokalna ochrona zdrowia rozwija się z myślą o potrzebach mieszkańców.
Generalnie to się wpisuje w cały model zwiększania ilości ambulatoryjnej opieki szpitalnej, specjalistycznej i cały czas idziemy w tym kierunku, żeby jak najwięcej gabinetów specjalistycznych tworzyć w naszym szpitalu po to, żeby świadczyć usługi medyczne dla naszych mieszkańców, a jednocześnie poprawić wynik ekonomiczny naszego szpitala. To jest cel i będziemy go konsekwentnie realizować.